Cześć wszystkim, z tej strony HusajbeR. Dzisiaj mamy do rozpakowania grzejnik, właściwie to się nazywa promiennik ciepła Termoplazy. I to jest wersja, której jeszcze Wam nie pokazywałem, bo tamtą, którą żeście widzieli poprzednio u mnie na odcinku, to była o mocy 950 W bodajże. Ten ma 1100. Sam jestem ciekaw, jak on wygląda, czy coś się zmieniło. Bodajże wymiary są, wiadomo, no coś musiało się zmienić, tak? <laughs> Więc co, no zabieramy się w takim razie do otwierania. Mam swój profesjonalny nożyk z poprzedniego odcinka, także nie został zutylizowany. Nie wiem, czy będzie widać, ale chyba widać coś tam. Dobra, jedna linka, druga. Co my tu jeszcze mamy? Tu. Dobra, to te plastiki to pójdą do plastików. Na razie je sobie gdzieś odrzucimy na bok, żeby nam nie przeszkadzały. Teraz przypomnimy sobie, jak to się otwierało. Więc prawdopodobnie, tak jak tutaj widać, o, mamy te takie zaczepy. Tutaj jeszcze dodatkowo coś trzyma. Dobra. Aha, okej. No prosto to wszystko jest naprawdę działa, to jest... Tutaj jest rozpakowanie, nie ma żadnych problemów najmniejszych. Może sobie też odłożymy. No co my tu mamy? Jakąś papierologię. To jest chyba... Tak, jakaś tam część instrukcji. Kody QR, te sprawy. Dobra. Aha, zmieniło się tutaj tak, bo poprzednio dostałem też grzejnik tej firmy. To już jest mój trzeci grzejnik, tak? Tego poprzedniego nie nagrywałem, bo tam się niewiele zmieniło, po prostu zamówiłem drugi grzejnik 950 watów, tak? Więc nie nagrywałem, bo to bez sensu. <coughs> Tutaj jest co? No instrukcja obsługi. To też sobie odłożymy. Ja Wam pokazywałem w poprzednim odcinku, jak to wygląda ta instrukcja. Teraz dostajemy podwójną taką przekładkę, więc to dodatkowo jeszcze nam zabezpiecza w transporcie. Tutaj standardowo chyba dostajemy te wszystkie akcesoria. Nie ma ich za wiele, bo i po co? Co my tu mamy? Nóżka. Chyba ona jest większa niż tamta.
Może rozpakujmy to w ten sposób. Te kartony zostawimy sobie, w razie gdyby coś się działo z tym. Oj, co my tu mamy? Standardowo 3 kołki plus śruby montażowe do tych nóżek, nie? Które tutaj mamy w zestawie. To jeszcze ostatnio zauważyłem, nie wiem czy pokazywałem wtedy, że tutaj jest jeszcze takie logo Termoplazy, więc taki akcencik producenta. Zmienił się też troszeczkę wyświetlacz, bo w tej chwili mamy fizyczny... O, nie widzicie tego, dobra, to ja wam trochę podwyższę. Zmienił się troszeczkę wyświetlacz, ten panel, bo w tej chwili mamy takie fizyczne przyciski. Je po prostu widać, nie? Momencik, ja sobie może to o tak. Te przyciski w tej chwili są fizyczne, a przedtem były takie taką gumą oplecione, coś jak dotykowe, nie? Ale to mi się wydaje bardziej, no, bardziej okej, nie? Dobra. To wszystko jest tak samo, czyli mamy montażówkę śrub. Dobra, co tutaj jeszcze jest? Przewód. Standardowo. Dlaczego też nagrywam ten odcinek? Ponieważ chciałem się też pochwalić pierwszymi wrażeniami tych dwóch grzejników, które w tej chwili już posiadam. I powiem Wam, że jeśli posiadacie jakieś do ogrzania na przykład biuro, jakiś gabinet, macie, nie wiem, gabinet lekarski czy coś takiego na przykład, nie? Nie zastanawiajcie się nawet. <laughs> Kupujcie ten grzejnik bez żadnego myślenia, bo serio powiem Wam, że to jest fenomenalne. Tak jakbyście latem usiedli sobie gdzieś na ławeczce w słońcu. No super, naprawdę to działa super, nie? Jeśli chodzi o temperaturę ogrzania, to po prostu jest... Dobra, to co? W takim razie bierzemy się za montaż nóżek. Tu mamy przód. Aha, i tutaj pamiętajcie, że tą stroną, tutaj gdzie, nie wiem, tutaj gdzie trzymam palucha, to tą stroną montujemy w taki sposób, nie? Czyli ona idzie do nas. Wysypmy sobie te akcesoria. To, to i to na razie nie potrzebujemy. To sobie wrzućmy tutaj. Odłożymy. Potrzebujemy same śrubki. One są malutkie, tak? Ale ważne, że spełniają swoją rolę. Jeśli mówię, zastanawiacie się gdzieś tam do jakiegoś biura czy coś, nawet, słuchajcie, ja używam tego w mieszkaniu. Mogę Wam również polecić do ogrzewania mieszkania. Dobra. Kolejna część.
To jest dziecinnie proste naprawdę, bo tutaj wkręcamy śrubki, to nawet myślę, że pani domu bez problemu skręci. Jakaś kobieta na przykład chciałaby sobie zamontować taki grzejnik, to na tych nóżkach to bez problemu, nie? To nie trzeba nic wiercić, nie trzeba nic robić. Wkładamy takie maciupkie śrubki i to wszystko. I mam tą opcję z Wi-Fi, nie? Dobra, zobaczmy, czy to już wszystko podokręcane jest. Tutaj też nie ma co tam przesadzać z tym dokręcaniem, bo to też wiadomo, przecież nie będziemy tym grzejnikiem tam się przemieszczać. No. Jeśli macie jakieś pytania związane z tym grzejnikiem, z tym promiennikiem ciepła, śmiało piszcie pod... Ja go od razu odwrócę może. O! Od razu ściągniemy tą folię. Jeśli mówię, macie jakieś pytania związane z tym promiennikiem ciepła, to śmiało możecie pisać w komentarzach. Tutaj widzę, ten grzejnik jest wyższy, to znaczy tak na oko już widzę, że to jest 5 cm. I wiecie co, ja nawet nie sprawdzałem parametrów na stronie producenta, po prostu zamówiłem ten grzejnik z tego względu, że mam jedno większe trochę pomieszczenie. Ten budynek to jest kamienica, ona nie jest ogrzewana, znaczy ogrzewana, ocieplana. I tutaj po prostu no, dosyć dużo tego ciepła, no nie mimo wszystko jednak gdzieś tam ucieka tymi ścianami. Jest problem z ociepleniem tego budynku z tego względu, że konserwator zabytków, no wiadomo, nie? Nie będę tutaj już wchodził w szczegóły. Tak jeszcze raz, grzejnik jest ok, ale to jeszcze nie jest końcowa recenzja, bo taką końcową recenzję to myślę, że jak się sezon skończy albo będzie końcówka sezonu, kiedy już będę znał takie całkowite koszta energii. W tej chwili mniej więcej dzienne zużycie energii to jest około 10 zł. Plus jeszcze dodatkowo tam inne rzeczy, które w domu działają. To tak razem wszystko sumując, bo nie mamy w tej chwili podłączonych osobno do każdego grzejnika tych no, mierników zużycia energii. Mam jeden ogólny, ogólnie przyszedłem z Enei do operatora, do Pstryka. Zapraszam na kolejne odcinki. Jeśli macie pytania, to oczywiście w komentarzach. Możecie zasubskrybować, jeśli chcecie na przykład kolejnych odcinków nie ominąć. Pamiętajcie też o dzwoneczku. No, kciuki do góry i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, hej.